Budowa gniazda. Jak widzimy, ładnie samiczka sobie tam buduje. No. Samczyk jej pomaga. Ładnie. Trzeba by było kamerkę tutaj ustawić. No właśnie. O to mi chodziło. Proszę zobaczyć, jak ładnie wspólnie rodzice budują gniazdo. Oczywiście to samica buduje gniazdo, a samiec przynosi jej materiał. Podkłada jej źdźbła, ona zabiera i buduje gniazdo. Pięknie to wygląda. Całkowicie odwrotnie jak u ludzi. U ludzi samiec buduje <laughs> dom, a tutaj widzimy, że jest całkiem odwrotnie. Samiczka jest na zniesieniu, na dniach powinna znieść jajeczka. Czekam już, bo ta parka długo, długo nie znosi jajek, ale wiem, że ta samiczka już jajko w sobie ma i na dniach powinna znieść. Nie bój się, nie bój. Nie idź, idź, pomagaj. Pomagaj budować, pomagaj. No. Tu mamy znowu łobuzów. Tu mama karmi. Tu mama karmi. Tu mama karmi. Nie. Pięknie. Pięknie. A jeszcze zobaczymy, jak ta samiczka tutaj buduje. Nie bój się, nie bój. Tu masz jeszcze. Tu masz jeszcze. Tu masz. Tu masz. Tu masz źdźbełko. Tu. No chodź. Masz. Masz. <laughs> Nie, nie boi, nie boi. W ogóle się nie boi. Ładna. Bardzo spokojna samiczka. No i tyle. Siedź sobie. Buduj gniazdko, buduj. No, tak. No i tyle. Tu mamy też samiczkę od tego łobuza u góry. Młodziaka. Tam sobie siedzi i jej potomek.
Tak. Taki dzisiaj krótki filmik. Tu mamy samczyka. Już wykluły się młódki, bo ostatnio były jajuszka. Pokaż młódki, pokaż. Pokaż młódki, pokaż. Pokażesz nam? Pokażesz nam młódeczki? Pokaż młódeczki, pokaż. Pokaż, o proszę. Jakie małe stwory. I nie są dwa jak zawsze, tylko tu są akurat trzy. Dlatego, że jeden jest podrzucony. No ale dzielnie karmi. Myślę, że nie będzie problemów z wychowaniem tych łobuzów. No dobrze, dobrze. No dobrze, dobrze, dobrze. No dobrze, dobrze. <laughs> No, a tu jeszcze zobaczymy, jak tu budowa idzie. Samiczka sobie siedzi. Buduje gniazdko. Taka ładna, śliczna samiczka.